A dla kogo jest czyściec? Dla dusz ludzi, którzy umarli w stanie łaski uświęcającej, ale przed śmiercią nie naprawili swoich grzechów. Każdy grzech ma bowiem zawsze dwie konsekwencje: winę i karę. Wina to moja odpowiedzialność za popełnione zło, a kara to owoce, skutki popełnionego grzechu. Winę za grzechy ciężkie i karę za nie, czyli piekło, gładzi sakrament pokuty i pojednania. Winę za grzechy lekkie gładzi także sakrament pokuty i pojednania, ale także komunia święta i żal za grzechy. Ale karę doczesną za nasze grzechy ciężkie i lekkie musimy naprawić przez pokutę, czyli zadośćuczynienie. Na przykład ukradłem, muszę oddać, obraziłem, muszę przeprosić. Zatem kto się wyspowiada przed śmiercią, ale nie zdąży naprawić popełnionego zła, po śmierci doświadczy czyśćca. Zatem warto już przed śmiercią sprzątać przed sobą bałagan, jaki robimy naszymi grzechami w życiu naszym i w życiu innych ludzi. A czy czyściec można nazwać lżejszym piekłem? O tym w następnym odcinku.